Siemaneczko, z tej strony Virras. Dzisiaj chciałem przedstawić wam odcinek giveaway na czterysta subów, wyniki. Na początek chciałem wam bardzo podziękować, że tak szybko wbijacie suby, że pomagacie rozwijać kanał. Wbicie stu subów od trzystu do czterystu zajęło wam tylko osiem dni. Jak dla mnie jest to rewelacyjny wynik. Za dwa dni będzie ogłoszony kolejny giveaway na pięćset subów, więc będzie to już pół tysiąca. I z tej okazji zamiast dziesięciu nagród dam piętnaście. Teraz chciałem jeszcze wszystkich widzów zachęcić do subskrybowania kanału, zostawiania łapek i komentowania filmików. A teraz przechodzimy do ogłoszenia wyników. Ładowanie komentarzy. I zaczynamy. Dziesiąte miejsce Matix. Dziewiąte miejsce Ashi. Numer osiem Kontrabanda. Siedem M C Q. Szóste miejsce Gracz Fortnite. Piąte miejsce Black Angel. Czwarte miejsce Skorek. Trzecie miejsce The Griezmann. Drugie miejsce Crusher Bet. I pierwsze Merox. Merox dyskwalifikacja, zostawił dwa komentarze. Jeszcze raz. I pierwsze miejsce Flaczek. Także wszystkie wyniki już macie. Także jeszcze raz wielkie dzięki za pomoc w rozwijaniu kanału i zapraszam wszystkich na moją grupę na Facebooku Ekipa Virrassa. Na dzisiaj to już wszystko. Siemaneczko.